Mity są głęboko zakorzenione w kulturze. Przekazywane są z pokolenia na pokolenie jako pewnik, coś, czego nawet nie trzeba sprawdzać. Nie zawsze zawierają prawdę, nie zawsze są zgodne z faktami, często nawet nie. Tyle tylko, że są przekazywane z pokolenia na pokolenie w taki sposób, że wierzy się w nie w sposób niekwestionowany i zupełnie nie sprawdza. Przez to bardzo często mogą wprowadzać nas w błąd.
Mity o podlaskich Białorusinach. Mit trzeci. Białorusini nigdy nie mieli własnych bohaterów. Historia ułożyła się tak, że nie dane im było w czasie, gdy się tworzyły ideologie narodowe, ułożyć całego panteonu bohaterskiego, który tak naprawdę dzisiaj jest tym panteonem nauczanym w szkole, utrwalanym. Więc gdzieś łatwiej powiedzieć, że Białorusini nie mają utrwalonych mitologii o bohaterach, bo oczywiście bohaterów, jeśli spojrzymy na te same kryteria, które chociażby czynią z ludzi bohaterów polskich, no to oczywiście także ich mieli. Sięgamy sobie daleko, daleko wstecz, tak? Lubimy się odwoływać do tych rodów możnych, które tworzyły naszą polską podręcznikową historię. No ale jeśli byśmy chcieli być bardziej dokładni i przyjrzeć się tym rodom bliżej, no to niekoniecznie były to, jeśli byśmy przyjęli kryteria narodowe, niekoniecznie były to rody polskie w znaczeniu takim dzisiejszym. Oczywiście jest to pewna zabawa intelektualna, no bo wtedy inne kryteria obowiązywały, ale przecież wielkie rody ruskie, tak byśmy to powiedzieli, pochodzące z Wielkiego Księstwa Litewskiego, pochodzące z Rusi, czyli i Chodkiewicze, i Ostrogscy, i Sapiehowie, i Wiśniowieccy, moglibyśmy pewnie dosyć długo wymieniać. To były wielkie rody ruskie, które z czasem przyjmowały takie tożsamości, które były wygodne, które były wymagane. Pierwsza Rzeczpospolita to było takie państwo, gdzie rzeczywiście do takiego awansu i piastowania najwyższych urzędów Potrzebne było identyfikowanie się no, przede wszystkim z katolicyzmem, tak? Co prowadziło dalej do decyzji kulturowo-językowych, tak? Ale oczywiście Białorusini współcześni mają tak samo prawo odwoływać się do tych bohaterów. Adam Mickiewicz. Przecież każde dziecko w Polsce uczy się dzisiaj naszej narodowej epopei, naszej polskiej narodowej epopei, która zaczyna się od słów Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Pisanej po polsku. Pisał Mickiewicz, chłopak spod Nowogródka, który gdyby mu dzisiaj taki polski narodowiec kazał zidentyfikować się z taką etniczną, jednoznaczną, współczesną narodowością polską, to byłby trochę skonfundowany, nie zmieściłby się w niej. Gdzieś tam zapominamy o tym, z czego Rzeczpospolita się składała. Rzeczpospolita to był kraj, który zawierał w sobie zarówno Wielkie Księstwo Litewskie z Rusią Kijowską, jak i koronę polską. Tak? Gdzieś zupełnie zapominamy o tej wspólnocie, myśląc sobie, że wszystko, co związane z Rzeczpospolitą, jest polskim dziedzictwem. A przecież tak nie jest. Owa Rzeczpospolita jest dziedzictwem także pozostałych jej składowych, czyli współczesna Litwa ma pełne prawo do przyznawania się także do Mickiewicza, tak samo jak współczesna Białoruś. Ten czas kształtowania się takiego poczucia wspólnoty narodu polskiego, to oczywiście ten koniec XIX wieku, to jest XX wiek. Znamy to ze szkoły i to jest ten czas, gdy wiele postaci ważnych ówcześnie zyskało dzisiaj status bohaterów i takich symboli. Czyli i ta siłaczka, i ci pisarze, tak, twórcy kultury, twórcy języka, budzenie ducha narodowego, działalność polityczna. A w przypadku Białorusinów ta historia jest nieznana. Ta historia jest gdzieś zepchnięta na margines, a czasami celowo zapomniana. Celowo, mówię tutaj nie tylko o tej społeczności większościowej polskiej, która nie chce o tym pamiętać, ale także o samej społeczności białoruskiej, podlaskiej, która z różnych powodów Wybiera często milczenie, bo mówienie byłoby bardzo niebezpieczne. I tu mówimy o tym takim bardzo ważnym, dosyć fundamentalnym czasie I wojny światowej, gdy na Podlasiu zaczęło się bardzo dużo dziać. Z jednej strony rok 1915, gdy te ziemie przeszły spod rosyjskiej okupacji i po przejściu frontu armia rosyjska musiała się wycofać. Przyszli Niemcy. Po objęciu tych ziem przez Niemców po raz pierwszy język białoruski zyskał status języka oficjalnego. Zakazane zostało szkolnictwo i zakazane zostało używanie języka rosyjskiego w przestrzeni publicznej, rosyjskiego jako języka wrogów niemieckich, a za to pozwolono, dopuszczono używanie języków tutejszych społeczności, czyli polskiego, czyli trochę bardziej na północy litewskiego, a także białoruskiego. Po raz pierwszy można było oficjalnie tworzyć szkoły, zakładać szkoły. Inna sprawa, że ogromna część tych, którzy mieliby do nich chodzić, była wtedy gdzie indziej, ale ci, co zostali, mogli. Tyle tylko, że zanim te szkoły zostały utworzone, okazało się, że nie ma nauczycieli białoruskiego, bo ich nie mogło być najzwyczajniej w świecie. Nikt ich wtedy nie kształcił. Cała masa ludzi stąd owszem się kształciła, ale w seminariach rosyjskich. No i wtedy po raz pierwszy utworzono seminarium nauczycielskie w Świsłoczy, gdzie wykształciła się ogromna rzesza młodych ludzi, także z Białostocczyzny, na przykład z moich Knyszewicz wykształciły się siostry Jaroszewiczówny. Ta rodzina akurat nie pojechała w bieżeństwo i one później, gdy skończyły te kursy, zakładały szkołę na przykład w Sokołdzie, szkołę białoruską, a taką ważną postacią, znaną bardziej, jest Wiera Matejczuk z podsupraskich Ogrodniczek, która wraz z siostrą Eugenią skończyły kursy nauczycielskie w Świsłoczy i zostały nauczycielkami. Wiera Matejczuk uczyła w szkole w Grabowcu, tam tworzyła szkołę białoruską, a później ta sieć szkół rozwijała się dosyć prężnie, tam gdzie zostali ludzie, ale ten proces rozwoju białoruskiego szkolnictwa został nie tyle zahamowany, co wręcz przecięty gwałtownie wraz z nastaniem tu polskiej państwowości.
Seminarium w Świsłoczy w czasie I wojny światowej ukończyło kilkadziesiąt osób. Wiele z tych osób stało się później działaczami białoruskimi, kimś, kto rozwija białoruską kulturę, kto próbuje edukować w niesprzyjających czasach tę społeczność, jakoś ją integrować. Historia potoczyła się tak, że życiorysy, które mogłyby służyć za wzór podręcznikowy, że życiorysy, które analogicznie po polskiej stronie dzisiaj są nauczane w szkole jako właśnie te bohaterskie życiorysy, tu musiały zostać zapomniane ze względu na rodzinne historie, ze względu na prześladowania, ze względu na rodzinne lęki. Tutaj najbardziej chyba takim ciekawym życiorysem jest życiorys Wiery Masłowskiej, która uczyła, była nauczycielką w Grabowcu, później nie mogła pracować i była zaangażowana w ruch białoruski, co zakończyło się w 1923 roku wielkim procesem w Białymstoku, procesem 45 i był to pierwszy proces w odrodzonej Polsce o zdradę stanu. Trochę pokazowy, trochę sfingowany, ale siatka, tak ją nazywano, ale jakby społeczność tych ludzi zaangażowanych w ruch białoruski została postawiona przed sądem, oskarżona o zdradę stanu i próbę wywołania białoruskiego powstania narodowego, osadzona w więzieniach. Były też kary śmierci tam. Wiera Masłowska została skazana na 6 lat więzienia, jej siostra również. I po odsiedzeniu wyroku, po wyjściu z więzienia nie mogły wrócić do uczenia. Musiały jakoś próbować sobie poradzić, ale ten moment aresztowania, uwięzienia, to oczywiście było pokazowe i odniosło to swój skutek, bo ktoś, kto mógł być symbolem walki o kulturę, stawał się raczej kimś, o kim niebezpiecznie jest pamiętać. O polskich wojskowych opowiada się wiele i rodziny zwykle się szczycą dziadkami walczącymi. W pierwszej, w drugiej wojnie, w panteonie lokalnych bohaterów każdej podlaskiej miejscowości dzisiaj są ci, co walczyli w wojnie polsko-bolszewickiej. W białoruskich opowieściach tego nie ma. Wydawałoby się dlatego, że tych bohaterów nie ma. Ale gdy się pogrzebie, okazuje się coś często zupełnie innego. Ja miałam taką własną historię rodzinną. Był brat mojej babci, Józef Chomczyk, o którym mówiło się w rodzinie, że był majorem w Wojsku Polskim.
No skoro się mówi, że dziadek był żołnierzem, majorem, wysoki stopień przez całe dwudziestolecie i prawdopodobnie zginął w Katyniu, to postanowiłam to sprawdzić. No i najpierw się okazało, że nie ma go na żadnej z list katyńskich, nie ma go w żadnych dokumentach, w ogóle nigdzie nie ma. Udanie się do archiwum wojskowego skończyło się spotkaniem z dokumentami tego dziadka, gdzie było napisane, że walczył w trakcie I wojny światowej, był ochotnikiem w 15 roku, gdy nadchodził front, on się zgłosił do wojska, bardzo szybko tam awansował i jako sztabskapitan zdezerterował i uciekł stamtąd już po wybuchu rewolucji rosyjskiej, dotarł do Suraszkowa. No właśnie, i dalej zaczynało się najciekawsze. Końcem tych dokumentów była pieczątka w Wojsku Polskim nigdy nie służył, co sprawiło, że cała opowieść rodzinna się rozpadła, no bo jak to, dziadek, który był majorem w Wojsku Polskim i były nawet zdjęcia jego jako wojskowego, w tym Wojsku Polskim nie służył, gdzie on w takim razie był? I wtedy okazało się coś, o czym w rodzinie milczano, a nawet aktywnie zaprzeczano. Okazało się, że dołącza do tworzących się oddziałów białoruskich. I otworzyła się cała rzeczywistość, o której w rodzinie absolutnie nikt nie mówił. Walczył także w wojnie polsko-bolszewickiej, oczywiście po polskiej stronie, i który, no właśnie, później w armii polskiej się nie znalazł. Za to są różne przekazy i dokumenty pokazujące, że zamiast do polskiej armii trafił na internowanie i do więzienia. I później ten cały czas dwudziestolecia międzywojennego, to w zasadzie dosyć trudno dzisiaj powiedzieć, co on robił, ale na pewno w Wojsku Polskim nie służył. Także był raczej kimś z tego wojska odrzuconym. Zobaczyłam chłopaka ambitnego, młodego, którego los zależy od tej wielkiej polityki, od tego, jaka władza panuje w kraju, w którym mieszkasz. Pomogło mi w tym jeszcze właśnie prześledzenie losu sąsiada mojej babci z Łosośny, czyli Stanisław Bilmin, który dzisiaj ma swoją ulicę w Kuźnicy i którego ten los wojskowy jest jakby uznawany za bohaterski. Byli praktycznie rówieśnikami. Jeden urodził się w 1895, drugi szóstym. Zaczęli swój szlak bojowy od pierwszej wojny światowej, gdzie trafili do wojska Obaj byli bardzo zdolni, natychmiast zostali wychwyceni jako wykształceni i utalentowani, wysłani na kursy oficerskie. Szlak bojowy przeszli z odznaczeniami i awansami. Nawet mieli dokładnie te same odznaczenia, czyli Order Świętego Stanisława i Order Świętej Anny. Z tym, że Bilmin w 18 roku trafił na front pod Tesalonikami, a stamtąd, gdy już zaczęły się we Francji tworzyć polskie oddziały, jako ktoś z identyfikacją polską przedostał się do Paryża i dołączył do armii Hallera, z którą przyszedł w 18 roku do Polski. Wziął udział w wojnie polsko-bolszewickiej, w której też brał udział mój dziadek, tak? I właściwie wtedy zakończył swoją historię wojskową, przeszedł do życia cywilnego, ale jako bezsprzecznie Polak miał z tego tytułu same apanarze, tak? To znaczy był kapitanem odznaczonym Virtuti Militari, niewątpliwie zdolnym dowódcą, niewątpliwie uznanym, tak? I jakby odcinającym kupony. A Chomczyk, jego los różnił się tym, że miał inną tożsamość, że był prawosławny, że nie poczuwał się, nie mógł się poczuwać, nie mógł być przyjęty do narodu polskiego, tylko czuł się częścią narodu białoruskiego. Dołączył do ruchu i wojskowego, i intelektualnego, jaki tutaj się wtedy zrodził. Gdy przychodzi 39 rok, sąsiad Bilmin trafia do pułku, który broni Grodna. Po jego porażce wraca do Łosośny i zostaje aresztowany przez wchodzącą Armię Czerwoną i ginie w Katyniu. Tak? I jakby historia się kończy, gdzieś wiadomo, co się stało, tak? Spotkał go los polskich oficerów. A tutaj, choć o dziadku mówiono, że zginął w Katyniu, to ta historia się nie potwierdza. On zginął, owszem, ale prawdopodobnie został również aresztowany, również walczył, również bronił Grodna. Później został aresztowany i rozstrzelany, prawdopodobnie leży gdzieś w bezimiennej mogile, być może w Kuropatach. To mi jasno pokazało, jak to się dzieje, że no właśnie można dzisiaj powiedzieć, no wy Białorusini nie macie swoich bohaterów. Raczej wy Białorusini nie macie swoich mitologii tworzących bohaterów. Nie macie, może mitologię macie, ale nie macie swoich szkół i innych narzędzi, które bohaterów kształtują.